Cześć Wam wszystkim. Przepraszam, jeżeli jakość dzisiaj będzie troszkę gorsza, bo nagrywam e, telefonem, gdyż temat szybki do ogarnięcia, a kamerę zostawiłem w domu, więc przepraszam, jeżeli jest troszkę, troszkę gorzej. Myślę, że nie będzie źle. E, szybki temat dotyczący N C ków, które są torowane. Przede wszystkim torowane, bo na ulicę może nie jest to jakieś tam bardzo potrzebne, aczkolwiek chłodzenie oleju, o którym za chwilkę będzie mowa, jest zawsze dobrym pomysłem. I teraz jak dobrze zrobić chłodzenie oleju w takiej M X pięć, czyli w N C? Nie ma znaczenia, który to jest silnik, czy to będzie jeden osiem, dwa zero, dwa i pół po swapie. Nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi o to, jak to wykonać, żeby nie popełnić błędu, który może doprowadzić do bardzo poważnej usterki. I żeby wykonać to dobrze, w tej chwili jest na rynku bardzo fajne rozwiązanie. Jest to podstawka taka, taki oto bardzo ładnie na C N C wykonany element przez chłopaków z MADfabworx. I ta podstawka występuje w dwóch wersjach. To jest wersja, w której nie ma lub nie, usuwamy seryjny wymiennik, e, woda-olej. Tutaj będę usuwał, gdyż jest, jest wymiennik, ale właściciel samochodu zażyczył sobie, żeby go usunąć, więc tutaj mogłaby być u góry jeszcze miejsce na oryginalny wymiennik. To jest wersja bez wymiennika. To przychodzi na blok silnika w miejsce oryginalnej podstawy filtra oleju. Mamy tutaj gwinty na oryginalny czujnik, na dodatkowe czujniki. No i tutaj przykręcamy seryjny filtr. I ogromną zaletą tej podstawki jest właśnie to, że ona przychodzi w miejsce oryginalnej podstawki, więc ta oryginalna podstawka, która niestety wiele razy, mnie też to kiedyś spotkało, też w jednym samochodzie klienta kiedyś mi taka podstawka pękła. E, bo co się dzieje, jeżeli użyjemy takiego typowego, typowego rozwiązania chłodzenia oleju, czyli pod oryginalną podstawkę przykręcimy sobie, pokażę Wam to za chwilę, pod oryginalną podstawkę przykręcimy sobie po prostu kanapkę tak zwaną z wyjściami na chłodnicę, to niestety te przewody przykręcone do tej kanapki będą tam szarpały, będą to powodowały napięcia, wibracje i ta szyjka, to tu jest stalowa, a w oryginalnej podstawce jest aluminiowa, potrafi pęknąć u podstawy, ulecieć razem z całą, z całą tą podstawką, razem z filtrem oleju, no i niestety kończy się to śmiercią silnika, więc, e, nie jest to może tanie, ale no, jak już kilka razy mówiłem, dobre rzeczy nawet nie powinny być tanie, więc jest to bardzo dobry produkt za odpowiednią cenę i zapraszam na jego montaż. W samochodzie już wcześniej zamontowałem sobie chłodnicę. Chłodnicę w N C K montuje się naprawdę w bardzo fajny i przyjemny sposób. W tej ścianie grodziowej po bokach są, są dostępne gwinty. Z tego co wiem, chłopaki z MADfabworx mają tutaj zrobić gotowe mocowanie, żeby nie trzeba było nic tutaj kombinować, tak jak ja, że w tej chwili zrobiłem to z dwóch kawałków kątownika oraz płaskownika aluminiowego. Ale ta chłodnica w tej chwili jest bardzo dobrze zamontowana. Wyjścia przewodów mamy tutaj w tym kierunku i można potem przewodami sobie lecieć w, na kilka sposobów, ale Tak naprawdę to te tutaj wgłębienia, które są strefami zgniotu, ale one powodują, że tutaj możemy sobie bardzo fajnie położyć przewody. To samo możemy zrobić od spodu, więc kwestia przeprowadzenia, przeprowadzenia ułożenia przewodów to już jest yy, po prostu kwestia osoby, która to wykonuje. Czasami jest więcej miejsca, czasami jest mniej miejsca. Ten samochód ma również chłodzenie hamulców, więc tego miejsca tam jest już troszkę mało, więc no, trzeba w danym samochodzie znaleźć sobie, e, którędy poprowadzimy przewody. Tego nie będę pokazywał, ponieważ chodzi mi tylko i wyłącznie o sam montaż podstawki. To chcę Wam dzisiaj pokazać, a dorobienie przewodów, pociągnięcie ich, e, montaż chłodnicy, to praktycznie w każdym samochodzie zawsze jest jakoś troszkę inaczej wykonywane. Mm, tak jak mówię, ja dzisiaj pokażę montaż samej podstawki. Żeby zamontować, zamontować podstawkę, no nie musimy oczywiście do podstawki ściągać zderzaka, ale zderzak mam zdjęty z powodu montażu chłodnicy, więc i tak będziecie musieli to zrobić. Ale żeby zamontować podstawkę, najlepiej jest po prostu podnieść samochód, zdemontować sobie lewe koło i za lewym kołem będziemy mieli tutaj bardzo ułatwiony dostęp do miejsca montażu oryginalnej podstawki. Więc ja teraz auto w górę i zaraz Wam pokażę od spodu, gdzie co się znajduje i co należy rozkręcić. Już biorę latarkę i już Wam pokażę. Więc tak jak widać, o, zaraz spróbuję gdzieś tam złapać ostrość. Tam mamy filtr oleju. Nad filtrem oleju ten aluminiowy, aluminiowy element to jest właśnie oryginalna podstawka oleju z, z seryjnym czujnikiem ciśnienia. Nie wiem, czy tam złapię ostrość. O, chyba się udało. E, więc tu mamy oryginalną podstawkę. Do podstawki wkręcony jest seryjny czujnik ciśnienia oleju i od góry podstawki mamy przykręcony wymiennik woda, woda-olej. E, I ten wymiennik w tym samochodzie będę usuwał. Takie było życzenie właściciela samochodu, żeby zamontować podstawkę bez wymiennika. Podstawka do wersji bez wymiennika jest też troszkę tańsza niż do wersji z wymiennikiem, więc to też może tutaj zadecydować budżet. Dobra, już to wykręcam. I tak, jak podniesiemy sobie M X pięć N C, to pod spodem przywita nas dość duża ilość rozpórek i osłon. Mamy tutaj osłonę misy olejowej, mamy rozpórkę podwozia, mamy tutaj kolejną osłonę, kolejną rozpórkę i te elementy najlepiej jest po prostu zdemontować. Dużo, dużo łatwiej będzie nam wykonać całą pracę, gdy będziemy mieli po prostu lepszy dostęp. Po zdemontowaniu osłon mamy dużo lepszy dostęp do, do filtra oleju oraz do właśnie podstawy, którą musimy odkręcić. Jest ona przykręcana już o tutaj jest jedna, wyżej druga i po drugiej stronie też dwie, cztery, cztery śrubki na klucz dziesiątkę.
Zanim, zanim wykręcicie podstawę, polecam wykręcić sobie najpierw czujnik oleju, albo przynajmniej wypiąć, wypiąć z niego wtyczkę, żeby się nie znaleźć w sytuacji, że będzie nam to wisiało na, na pojedynczym kabelku, który można po prostu urwać. I jeszcze jedna rzecz, albo taka może bardziej porada. Zacznijcie sobie pracę od odkręcenia wymiennika ciepła od tej podstawy. Też jest to łatwiej zrobić, póki jest to przymocowane do silnika. Ja to robię takim krótkim kluczem, mam taki zestaw takich krótkich kluczy i to jest rozmiar piętnaście, dość nietypowo jak na, jak na Mazdę, ale takim właśnie kluczem najłatwiej jest tam pomiędzy, o nie wiem, czy to będzie widać, tam u góry, tam wyżej jest rozrusznik i pomiędzy rozrusznikiem a tą podstawą od góry na samym środku jest śruba na klucz piętnaście i ją trzeba najpierw sobie odkręcić. Podstawę mam już prawie że odkręconą, została mi ostatnia śruba. Warto sobie podstawić jakąś zlewarkę pod spód, bo w tej chwili zaczął mi już kapać olej i troszkę tego oleju się tutaj wyleje. Już ostatnia śrubka. Mam już też odkręcony wymiennik. Co prawda nie całkiem, ponieważ śruba blokuje się o rozrusznik, więc poluzowałem go i całkowicie go sobie odkręcę, gdy będę już miał to opuszczone. Ale no warto jest sobie poluzować tą śrubę wcześniej, ponieważ gdybyśmy mieli wymiennik już, znaczy gdybyśmy mieli już podstawę, o, w tej chwili olej poleciał, e, gdybyśmy mieli podstawę już całkiem odkręconą, no to wtedy byłby problem z odkręceniem tego w dość ciasnym miejscu i z kiepskim dostępem, więc poluzujcie sobie śrubę od wymiennika wcześniej. Dobra, osta- ostatnia śrubka. Takimi śrubkami przymocowana jest podstawa do bloku silnika. Dobra, wymiennik już też mam odkręcony. I zostało mi to teraz stamtąd wydobyć. Ok. I już Wam pokażę na stole, o co z tym chodzi i dlaczego może to ulegnąć awarii. Tylko sobie wyleję przynajmniej większość oleju ze środka. Zapraszam do stółu. O co chodzi z ryzykiem awarii tej podstawki? Chodzi dokładnie o ten aluminiowy element, czyli podstawa filtra oleju. I o co chodzi z mo- możliwością awarii, jeżeli użyjemy takiej typowej. To bardzo dobre rozwiązanie. W M X pięć N A N B nigdy nie użyłbym czegokolwiek innego. Zwykła tak zwana kanapka. Ale dlaczego tego się nie robi w N C ku? Już odkręcę filtr. Zdejmę filtr. Teraz już nam się pokazało, o co tak właściwie chodzi.
Ta aluminiowa, dobrze widać, dobrze widać. Ta aluminiowa szyjka, do której przykręca się filtr oleju, to jest, no jest tu niby kawałek ścianki, ale to jest dość cienki aluminiowy element, który dodatkowo jest podcięty samym, samym gwintem. I teraz, gdy tutaj założymy taką podstawkę, wkręcimy tutaj adapter, może nawet gdzieś mam, momencik. Tutaj mam tego ileś rozmiarów, któryś pewnie, no pierwszy, który wziąłem do ręki. Eee, więc jeżeli założymy sobie tutaj kanapkę i tą kanapkę dokręcimy adapterem, to tutaj jest tendencja, i sam zapewne właśnie tak kiedyś zrobiłem, żeby to dość mocno dokręcić, nie? Bo chcemy to mocno dokręcić, żeby potem podczas przykręcania filtra, który przykręcamy ręką, to nam się tutaj pod spodem nie obracało, no i wiadomo, chcemy, żeby było szczelnie. Więc dokręcamy to dość mocno i w tym momencie to po prostu ciągnie za ten element i tutaj w, te, w to miejsce zostaje przyłożona stała, stała siła, która tutaj już dodatkowo, ona, ona już tutaj zostanie. Dodatkowo, jeżeli do tej podstawki, która na silniku znajduje się w taki sposób, tutaj mamy silnik, tu jest ta podstawka, pod spodem mamy jeszcze dokręcony filtr oleju i tutaj przychodzą nam przewody. I te przewody trzeba gdzieś pociągnąć do przodu i one tutaj sobie wiszą. Najgorsze, co można zrobić, to jest w ogóle je zamocować na sztywno, bo wtedy będą bardzo mocno szarpały, ponieważ silnik ma swoje wibracje, on się, on się rusza i te przewody, które tutaj robią jakieś dodatkowe obciążenie, ciągną cały czas za tą podstawkę w dół, więc jest dość duże ryzyko, że ten właśnie element w którymś momencie po prostu pęknie i spowoduje, że całość oleju, która znajduje się w silniku, znajdzie się pod samochodem. Więc nie, roz-, nie robimy tak, po prostu. Tego rozwiązania nie stosujemy. Są, o, nie pamiętam w tej chwili, z któregoś modelu samochodu, e, z który stosował ten silnik, nie wiem, któregoś Forda? No z czegoś wiem, że są dostępne podstawki, które tą szyjkę mają w inny, inny sposób wykonane. Ona jest stalowa, tak jak w podstawce, e, tej, którą będę, tej, tej, którą będę montował, czyli tu mamy stalową pod, e, stalowy gwint wkręcony w podstawkę i są któreś wersje, które też mają tak rozwiązane. Ewentualnie można to po prostu przerobić, czyli odciąć to, e, zagwintować, zagwintować otwór, wkręcić taki, taki adapter, ale według mnie to jest po prostu dużo, dużo lepsze rozwiązanie, ponieważ jest Bardzo, że tak powiem, mięsiście zaprojektowane. Tutaj naprawdę nie jest, nie jest pożałowane w żadnym miejscu materiału. Nie obawiam się, że cokolwiek tutaj pęknie. Dodatkowo mamy w środku termostat, który chłodzenie oleju będzie załączał przy odpowiedniej temperaturze, więc nie będzie ten problemu, że na trasie mamy cały czas zimny olej w silniku. Mamy wyjścia pod czujniki, to z jednej, z drugiej strony, gdyby samochód miał być w turbo, można któregoś z nich użyć jako portu do zasilania turbiny w olej. Mamy miejsce na seryjny czujnik i jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeżeli zrobimy to na zasadzie kanapki, czyli mamy to dokręcone do, do silnika, pod spód idzie kanapka, to dokładamy jej wysokość i zaczyna się robić problem z filtrem, ponieważ seryjny filtr przestaje nam się mieścić, bo w tym momencie tutaj nam dochodzi filtr, on jest dużo niżej, to będzie jakieś tam dobre dwa i pół do trzy centymetry i tu pod spodem mamy wózek zawieszenia, więc wtedy nie możemy już użyć seryjnego filtra, musimy dobierać filtry, które są niższe. Mniejszy filtr, mniejsza pojemność, no i automatycznie mniej filtracji. Więc nie, bardzo dobra rzecz w innych samochodach, ale nie w M X pięć N C. W M X pięć N C używamy tego oto produktu. Dobra, no to teraz zostało mi przełożyć, y, czujnik ciśnienia oleju, ten, ten seryjny, żeby nam nadal działał seryjny wskaźnik ciśnienia. Czyli ta seryjna podstawka nie będzie nam już potrzebna. Dodatkowo razem, razem z samochodem klient dostarczył mi taki bardzo fajny, zresztą dość często stosowany przy komputerach E C U Master, ale można go użyć też do innych rzeczy, do na przykład wyświetlacza od Hridera stosują też taki, taki czujnik. To jest bardzo fajny czujnik do oleju, ponieważ jest on dwufunkcyjny, mierzy temperaturę, a tu ma jeszcze taką malutką dziurkę i w środku znajduje się dodatkowo czujnik ciśnienia, więc w jednym czujniku mamy dwie funkcje, i temperaturę, i ciśnienie oleju. Tutaj tylko muszę sobie zweryfikować, czy ten czujnik uda mi się wkręcić tutaj z boku, czy raczej tutaj z góry. Więc ja to sobie zaraz przymierzę w samochodzie, w której pozycji on mi się lepiej, lepiej mieści i zaraz go tutaj na stałe już wkręcę na kleju do gwintu. Ok, po sprawdzeniu wychodzi mi, że czujnik ma dużo więcej miejsca tutaj, znaczy też tam nie jest, nie jest różowo, więc będę musiał sobie zarobić wcześniej kostkę i Włożyć to razem, ten czujnik jest dość, jednak dość wysoki, więc będę musiał zrobić kostkę, zamontować, yy, zrobić kawałek wiązki, zamontować to na czujnik i przykręcić do auta już z wpiętą wiązką, ponieważ tutaj poniżej rozrusznika jest bardzo mało, mało miejsca. Z tej strony w ogóle nierealne jest użycie tego czujnika, ponieważ zaraz tutaj z boku jest poduszka silnika, więc czujnik wkręcę od góry i zarobię sobie do niego kostkę z kablami. Okay, wiązeczkę już sobie przygotowałem i tak jak mówiłem, ją sobie już w tej chwili wepnę w, wepnę w podstawkę, gdyż tu jest dość mało miejsca i nie wiem, czy byłbym w stanie się wpiąć spod, spod rozrusznika. No niestety przy modyfikacjach tak jest, że czasem trzeba troszkę pokombinować. I teraz tak, to co tutaj leży, to jest ten wymiennik ciepła, o którym wcześniej wspominałem. Jego, jego zdemontowałem. Tam są dwa węże wodne, te węże potem trzeba po prostu zmostkować. Znaczy jeden z nich wypiąć, drugi podpiąć na krótko w jego miejsce, żeby, żeby był tam nadal, nadal obieg. A, jeszcze jedna rzecz. W zestawie z podstawką dostajecie takie dwa koreczki. One służą do zaślepienia portów pod czujniki, więc jeden port wykorzystałem, montując czujnik, a drugi zaślepię. Tak przygotowaną podstawkę w tej chwili zamontuję w samochodzie. W zestawie z podstawką mamy również nową uszczelkę, więc na nowej uszczelce montujemy podstawkę do samochodu. Jak widzicie, podstawa filtra jest już zamontowana, przykręcona na swoje miejsce, zamontowany seryjny czujnik, tam do góry biegnie sobie wiązka od czujnika dodatkowego. Teraz chyba właśnie największa zaleta tego użycia tej podstawki to jest to, że w tej chwili mogę tutaj spokojnie sobie wkręcić seryjny filtr. Bez kombinowania, bez dobierania jakiegoś niższego filtra. Mieści się na swoje miejsce. I teraz co do przewodów. Tutaj mamy dwa złącza A N dziesięć. Tutaj zastosuję końcówki dziewięćdziesiąt stopni, czyli wyjdziemy sobie tak i tutaj do przodu. Przewody polecą tu, o, jak jest ta wiązka, mniej więcej tutaj będą chwycone, będą lecieć do przodu po wózku zawieszenia. I najwygodniejszym miejscem, żeby wyjść, jest, N C jest dość kłopotliwy, jeśli chodzi o to, bo tu jest naprawdę bardzo ciasno i nawalone kupę różnych rzeczy, ale najwygodniej jest wyjść gdzieś tutaj w tym miejscu, tu między stabilizatorem, przewodem wodnym a wózkiem, tutaj do góry.
Polecieć sobie, polecieć sobie przewodami tutaj po łuku i albo pod spodem, może wejdę pod spodem, więc można potem sobie tutaj zawinąć te przewody i wyjść albo górą, albo dołem tutaj tego pasa przedniego, tego podpórek, nie? I tutaj sobie wyjdę i ja robię tak, że ze strony podstawki stosuję końcówki dziewięćdziesiąt stopni, tutaj stosuję końcówki proste i takie kątowe, kątowe adaptery, ponieważ dzięki temu nie muszę idealnie zrobić przewodów, czyli kąty końcówek po jednym, po drugim stronie są dla mnie totalnie nieistotne, ponieważ tam mam dziewięćdziesiąt stopni, a tutaj przychodzę na prosto, wkręcam się do adaptera i adapter już ustawiam jak potrzebuję. Więc ja sobie to w tej chwili zmierzę przy, przy, przy pomocy kawałka gumowego węża i jadę do e, zakładu hydrauliki siłowej dorobić przewody. Przewody mam już ogarnięte, montuję do samochodu i w sumie to będzie tyle. Potem zostało poskładać, no wiadomo, wcześniej trzeba odpalić, sprawdzić, czy nie ma jakichś wycieków, ale, ale ogólnie temat już można powiedzieć, że jest prawie że zakończony. Co do przewodów, na tą chwilę mam takie przewody. Są to przewody P T F E Flex, więc teflonowe przewody giętkie. Spoko. Uważam, że to są bardzo dobre przewody, ale mają pewne ale, czyli ich oplot. To jest w stanie przegryźć się w samochodzie przez wszystko. Jak to wibruje, jest w stanie przeciąć wiązkę elektryczną, przeciąć przewód wodny, nawet jest w stanie przedrzeć gdzieś przez się przez blachę, jeżeli obciera przez nią przez odpowiednio długi czas. I yy, na razie robię to z takich przewodów, ale myślę, że niedługo w ofercie pojawią się bardzo fajne przewody, które udało mi się ostatnio namierzyć, bo ten przewód to jest tak naprawdę overkill, bo to jest przewód do dwustu kilkudziesięciu stopni Celsjusza, dwieście ileś barów, rzeczy totalnie, totalnie niepotrzebne w tym zastosowaniu. Tutaj ciśnienia maksymalne oleju, jakie występują na zimnym oleju, na wyższych obrotach sześć, siedem, może osiem barów, a tu jest przewód do chyba dwustu dwudziestu, więc no nie ma żadnej potrzeby, żeby takiego przewodu używać. Temperatura maksymalna oleju sto dwadzieścia pięć stopni to jest to, co się widuje w autach bez chłodzenia, może sto trzydzieści na torze w takim N C ku, więc dwieście kilkadziesiąt stopni również nie jest potrzebne. Ale udało się namierzyć przewód, który jest specjalnym przewodem do takich przeznaczeń i pewnie niedługo pojawi się w ofercie u chłopaków z MADfabworx, czy również mojej.
E, przewody specjalne do chłodzenia oleju sto pięćdziesiąt stopni Celsjusza, chyba dwadzieścia barów wytrzymałości i to jest przewód flex, ale w porównaniu do tamtego to ten przewód jest sztywny. No i ten jest, tak jak mówiłem, ten oplot potrafi narobić szkody, a tamten jest z zewnątrz gumowy. E, ale ten przewód czy tamten, e, i tak za chwilę włożę to do, do peszla, żeby było troszkę bezpieczniej, no bo nie chcemy, żeby ten prze-, te przewody jedno się uszkodziły, a drugie uszkodziły coś znajdującego się w pobliżu. I mam taką ładną dodatkową warstwę ochronną. I tak w tej chwili wygląda przewód gotowy do montażu. Czy się zastanawiali, czy łatwo jest je tu wcisnąć? Nie jest. Ciasno to jest w cholerę. Jak widzieliście, to była całość montażu układu chłodzenia oleju w M X pięć N C przy użyciu podstawki od MADfabworx i po raz kolejny powtarzam, uważam, że jest to najlepsze w tej chwili rozwiązanie, jeżeli chcecie w tym samochodzie zrobić chłodzenie oleju. Są inne dobre rozwiązania, ale wymagają więcej komponentów, bo można zrobić relokację filtra oleju na podstawce, która działa w troszkę inny sposób, tylko i wyłącznie zdejmuje zasilanie i wraca powrotem na silnik, ale nie ma tam termostatu, nie ma tam filtra oleju, wszystko trzeba zabudowywać gdzie indziej, a w tych samochodach jest ciasno. Więc według mnie to jest najlepsze rozwiązanie, jakie w tej chwili jest dostępne. E, tak jak mówiłem, przewody na tą chwilę, tak jak Wam pokazałem, przewody P T F E Flex, bardzo dobre przewody, ale mają swoje wady. E, myślę, że niedługo w ofercie MADfabworx pojawią się przewody, które do tego przeznaczenia będą dużo, dużo lepsze. E, ja w tej chwili muszę jeszcze zmostkować to połączenie wodne, które było do, e, do wymiennika ciepła, e, zalać układ chłodzenia, uzupełnić, e, uzupełnić olej, no i wiadomo, odpalić to, posprawdzać, czy nie ma żadnych wycieków. W opisie do filmu zostawię Wam link do, do tej podstawki, której użyłem, oraz linki do sociali, e, MADfabworx, gdzieś należy śledzić chłopaków, bo robią bardzo, bardzo fajne rzeczy i jest tego coraz więcej, a jest to stricte skierowane do właścicieli Mazdy M X pięć, chociaż może niedługo będzie troszkę więcej, ale o tym za jakiś czas. Samochód, jak słychać, mam już odpalony, już rozobrócę i sprawdźmy, czy nie ma żadnych wycieków.
O, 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 o. Pod przewodami mamy sucho. Pod górnym przewodem się uda tam zajrzeć. O, też jest suchutko. Zobaczmy. Pod podstawką tu muszę umyć, bo to jest olej, który się wylał przy odkręcaniu starej podstawki. To zaraz to zmyję. Dobra, już tam mam umyte, zajrzyjmy. Okej, nic, nic nie cieknie, spod czujnika też nie cieknie. U góry pod czujnikiem nie wiem, czy będzie, będzie widać, spróbuję tam troszkę zbliżyć. O, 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 to jest tam, tylko teraz jeszcze światło by się przydało. O, u góry pod czujnikiem też jest sucho. I jeszcze na złączach, na chłodnicy. Tu jest sucho. Czy nie tyle sucho, bo przed chwilą myłem, ale, ale oleju nigdzie, nigdzie nie widzę. Więc cały układ wygląda na to, że jest, jest szczelny. Zostało mi poodpowietrzać, e, sprawdzić, czy się termostat otwiera, więc silnik sobie chwilę popracuje. A ja mam jeszcze w tym aucie do zrobienia hamulca. Ale na dzisiaj to tyle, więc pozdrawiam.